Witajcie kochani. Przedstawiam Wam super produkt, który pojawił się na rynku. Jest to masażer do twarzy. Jest bardzo przyjemny i bezbolesny zabieg. Odstresowujący, relaksujący. A tak właśnie działa. Oczywiście jesteś jak prądem kopnięty, naelektryzowany i szczęśliwy. Oczywiście z produktu jestem zadowolona. Bliżej mogę pokazać, jak to, jak fajnie. Fajny ma dźwięk, nawet nie taki głośny. Potem chodzisz taki naładowany, jak prądem kopnięty. Ale to na pewno nie jest niebezpieczne. Także polecam Wam, kochani. Jest naprawdę super. Musisz go mieć.